Cześć, tu Gruba Ryba Lublin. Dzisiaj tak wigilijnie, tak więc przy okazji chciałem złożyć wszystkim fanom zbrojników zdrowych, rodzinnych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. A przy okazji chyba byłem grzeczny i dostałem prezencik w postaci tarła L260. To jest ta rybka, którą tutaj Wam właśnie pokażę i w środku postaram się to Wam pokazać. I w środku samczyk drga właśnie w trakcie tarłu. L260 pochodzi z Brazylii, z rzeki Tapajos. I generalnie jest to rzeka, która jest dosyć ciepła, bo temperatura tam jest między 23 a 28 stopni Celsjusza. Woda oczywiście jest miękka lub taka do powiedzmy 12 stopni twardości i pH między 6,4 do 7,6 w zależności od odcinka. Natomiast typowy L260, czyli Queen Arabeska, jest hypancistrusem i należy do zbrojników mięsnych. Samiec, pokażę tutaj drugiego, i charakteryzuje się dorosły samiec tym, że u nasady ogona mamy taką wyraźną, wyraźną szczotę. O, widzicie? Widzicie teraz, o, widać to na nim. Przy pierwszym promieniu płetwy piersiowej, tutaj zbliżę to na maksa, zobaczcie. Dorosły samiec ma na pierwszym promieniu taką wyraźną szczotę, jak tutaj widzicie. I przy pysku wyraźne, długie wąsy. To jest typowa oznaka samca. Samica tych rzeczy nie ma. Na pierwszym promieniu nie ma takiej szczoty jak tutaj, jest ona delikatniutka i te wąsy nie są takie odstające, nie ma tego puca, jest delikatny, krótki wąsik. Ogólnie ryby są koloru takiego grafitowego, w delikatny wzorek biały, co widać o Na młodszym samcu. Ten stary już się po prostu nie nadaje do niczego, to znaczy nie nadaje. Starsze ryby rzadziej podchodzą do tarła. A ze względu na to, że Queen Arabeska osiąga maksymalnie 9 cm w akwarium, nie jest to wielki zbrojnik. Natomiast jest bardzo śliczny, jeżeli chodzi o wielkość. Ten samiec już ma swoje lata i bardziej lubi się bić niż wycierać samicę. Odwrotnie jest z samcem tutaj młodszym, który jak widać wziął się za robotę. Wodę zrobiłem taką, jak powiedziałem przed chwilą. Jest to woda miękka w granicach 4 stopni twardości i temperatura jest tutaj w granicach 28 stopni Celsjusza. pH jest lekko kwaśne, ponieważ zawsze uważam, że w tym kwaśnym środowisku lepiej się te ryby utrzymują. Tak więc jak najbardziej powiem tak, że dojdzie do tarła i jutro, kiedy przyjadę tutaj w pierwszy dzień świąt nakarmić zwierzaki, na pewno zobaczę, czy do tego tarła do końca doszło. Na 100% samiec trzyma tutaj samicę i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Groty, jakie tutaj mam, to są moje stare groty starego typu, jak widzicie. Ale są też i już groty nowe i to są rozmiary S. Z progiem i nie. W takich grotach ciemnych, typu koloru brąz, koloru siwego, zbrojniki te się wycierają. Ze względu na to, że należą do zbrojników mięsnych, typowym pokarmem dla nich jest mrożonka w postaci czerwonego planktonu, artemii mrożonej. Podaję oczywiście Vitalis, czy mięsny, czy mięsno-roślinny, który też bardzo chętnie zjadają. Natomiast tak zapewniona dieta i te warunki powinny już dawno zaowocować tarłem, natomiast do niego nie dochodziło. Jak dochodziło, to coś tam się psuło i ciągle byłem niezadowolony, ale stwierdziłem, że nie ma co przyspieszać wszystkiego. Poczekam i będzie dobrze. A obok, słuchajcie, młode 183 wypuszczone już na zbiornik 100-litrowy.
Słuchajcie, jest tego mrowia całe mnóstwo. Są tutaj też i hypoancistrusy, ponieważ jest to woda miękka, a daje im zarówno pokarm i roślinny, i pokarm mięsny. Przynajmniej daje tak zwanego catfisha, który ma bardzo dużo spiruliny z dodatkiem mięsa małży. I jak widzę, maluchy mają się dobrze. Cóż, widzicie, o, czekajcie, zobaczymy, może się uda nam tutaj złapać tu ostrość na tego giganta na tym. Brzuszek pełny. Kurde. O, zobacz. Brzuszek pełny, zaraz jeszcze damy im Vitalis i wszystko powinno być tak jak trzeba. Tutaj w akwarium wyżej 213, która się szykuje, dotarła też, samiec już jest gotowy. Samica jedna tutaj, druga gruba jest tutaj i zobaczymy, co się będzie działo. A cóż, większe 183, które już mają od 3 do 4,5 cm są tutaj. Już niedługo będę je przenosił do innych akwariów, ponieważ tutaj już szykuje się kolejne tarło 183. Tak więc chyba byłem dobry w tym roku i grzeczny, więc ryby odwdzięczają się wszystkim. Jeszcze raz chciałem Wam podziękować strasznie za kontakty telefoniczne. Bardzo się cieszę, że kilkoro z Was mogłem poznać, dzwoniąc przez przypadek w sprawie różnych aukcji Allegro. Tak więc bardzo pozdrawiam tutaj małżeństwo z Bydgoszczy. Bardzo pozdrawiam i jeszcze raz życzę zdrowych, wesołych świąt wszystkim. Do zobaczyska. Mam nadzieję, że jutro pokażę więcej i już będzie tutaj samczyk z jajeczkami. Pozdrawiam. Gruba Ryba Lublin.